Wielkanoc jest najstarszym chrześcijańskim świętem. Święta Wielkiej Nocy zostały ustanowione przez cesarza Konstantyna po pierwszym Soborze Nicejskim. Mimo że Wielkanoc jest świętem ruchomym, to jeden z papieży chciał ustalić stałą datę Wielkanocy. Był to papież Pius X. Pomysł spotkał się ze sprzeciwem kongregacji do spraw obrzędów. Nazwa Wielkanoc nawiązuje oczywiście do momentu zmartwychwstania. Wedle tradycji Jezus zmartwychwstał nocą. Podobnie jak inne święta chrześcijańskie, również Wielkanoc czerpie z tradycji ludowych. Jest to wiele zwyczajów, które są kultywowane w trakcie tych świąt. Wiele z nich wywodzi się ze starosłowiańskich tradycji związanych z Jarem Świętem, na przykład malowanie pisanek czy polewanie się wodą w poniedziałek wielkanocny. Baranek wielkanocny z czerwoną wstęgą symbolizuje zmartwychwstałego Jezusa. Mazurek wielkanocny, wypiekany w wielu domach w tym okresie, wywodzi się z Turcji. W Polsce zaczęto piec mazurki w XVII wieku. Polska nazwa mazurek nawiązuje do Mazowsza. Wedle tradycji święconka powinna zawierać pisanki, chleb, wędlinę, sól, chrzan, masło, ciasto i baranka wielkanocnego. Zajączek wielkanocny nie ma nic wspólnego z kulturą chrześcijańską. Zajączek wywodzi się z czasów pogańskich, w których symbolizował płodność i dobrobyt. Tradycyjnym wypiekiem wielkanocnym jest babka. To ciasto, podobnie jak mazurek, przywędrowało do naszego kraju ze wschodu, a dokładniej z rejonów Litwy i Białorusi. Charakterystyczny kształt wypieku nawiązywał do spódnic noszonych przez kobiety w święta. Początkowo jedynie kobiety mogły malować pisanki. Dawniej wszystkie pisanki były kolorowane na czerwono. Nawiązywało to do podań, wedle których Maria Magdalena, powróciwszy do domu po zmartwychwstaniu, odkryła, że wszystkie jaja zmieniły kolor na czerwony. Najsłynniejsze pisanki na świecie to jaja Fabergé. Początek historii tych pisanek sięga XIX-wiecznej Rosji i dworu carskiego. Były wykonywane z niezwykle cennych materiałów, takich jak srebro, złoto, kość słoniowa czy masa perłowa. W Polsce znajduje się Muzeum Pisanki. Zlokalizowane w Ciechanowcu, posiada jedną z najważniejszych europejskich kolekcji pisanek. Poświęcone w niedzielę palmową palmy, wedle tradycji powinno się trzymać w domu aż do następnych świąt. Dzięki temu rodzina miała mieć zapewnione szczęście i zdrowie. Samo święcenie palm nawiązuje do wjazdu Jezusa do Jerozolimy. Z okazji świąt Wielkiej Nocy chciałbym życzyć Wam zdrowych i spokojnych chwil spędzonych z rodziną. Wszystkiego dobrego, a my widzimy się w kolejnych materiałach.